W życiu każdego przychodzi moment, kiedy ma się tego wszystkiego po prostu dosyć i ma się ochotę rzucić to wszystko w cholerę, wyjechać w Bieszczady albo zająć się pracą na roli. No i o ile gier o pracy na roli już parę było, tak mało która gra w realistyczny sposób pokazywałaby życie takiego parobka w średniowieczu poza godzinami pracy. Najbliżej temu było Kingdom Come Deliverance i pewnie ta gra miała ciekawą fabułę, ale jak dla mnie główne skrzypce tam grały sidequesty. No i sequel wchodzi na kolejny poziom i to właśnie o jednym z sidequestów chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć. Dzięki uprzejmości wydawcy PLAION Polska mogłem zagrać w grę już wcześniej i postanowiłem, że częściowo opowiem Wam o jednym z zadań, które w moim zdaniu najlepiej obrazuje to, jak wielki scope ma ta gra, bo naprawdę jest duży i nie mogę się doczekać, aż w to zagracie.
What premonition?
I've got a barrel of ale at home. I'm afraid it'll go bad on me soon. Someone should really do something about that.
I'm in a right bind. But what are friends for if not to help each other?
Great. It's a deal. Go ahead and tell Franz and Vashek, too.
Ale zanim to, chciałbym Wam troszkę opowiedzieć o samym świecie gry, bo pomimo tego, że jest to wersja preview, to ten świat zrobił na mnie ogromne wrażenie i wielu twórców innych gier powinno brać przykład z tego, jak te wirtualne światy tworzyć.
What are you doing here?
I'll go wherever I damn please.
Look at that's enough! You're getting a thrashing!
Oprawę graficzną wszyscy widzimy, jest naprawdę pięknie, ale to, co najbardziej rzuciło mi się w oczy, to sam cykl dnia i nocy. Kiedy budzimy się o tej 5 czy 6 rano, to rzeczywiście to czujemy. Ranki są niesamowicie mgliste, słońce ledwo maluje się na horyzoncie, a wszystkiego tego dopełniają NPC-ty. Weźmy na przykład karczmę w Tachowicach, no bo to właśnie wokół tego miejsca skupiać się będzie historia, którą opowiem Wam za chwilę.
Anyway, we could have been together in this life too.
Don't even start. We've been over this 100 times.
You'll go to confession and donate some money to the church. Got that? Or I'll end up in the kingdom of heaven by myself and on the shelf.
All right, I will. But I've got to go now. If my wife saw us, I'd be in deep shit.
Kiedy przyjdziemy do niej z samego rana, to zobaczymy, jak oberżystki skrzętnie wycierają stoły, jednocześnie narzekając na to, jaki syf zostawili goście zeszłego wieczora. Widzimy też, jak przygotowują one jedzenie na dany dzień. Kiedy oberża zostanie już otwarta, to NPC zasiadający w ławach będą wołać kelnerki, a te będą kursować pomiędzy beczką z piwem a kuflem gościa. A dopełnieniem tego wszystkiego są wieczory, bo gdy zasiedziałem się grając w kości z jednym z ulicznych meneli, znaczy lokalnych ekspertów, to w tle słyszałem, jak właściciel kazał wszystkim się zbierać, bo zaraz zamykają.
And count the dice.
Moja historia skupi się na sporze pomiędzy mieszkańcami Tachowa oraz Żelejowa i to w tej drugiej miejscowości spotykamy sepleniącego starca, który prosi nas, żebyśmy ukradli słup majowy z Tachowa.
In your dreams, you Tachovite swine! Kurwa!
Możemy mu oczywiście odmówić, ale mnie akurat skusił pomysł namieszania w tym świecie już na samym początku gry. I to właśnie tam skierowałem swoje kroki. Po dotarciu na miejsce przystąpiłem do małego rekonesansu. Możemy porozmawiać o samym słupie z prawie wszystkimi NPC na miejscu. I Heniek, czyli nasz bohater, w jednym z dialogów mówi: ładny słup majowy, byłoby szkoda, gdyby coś mu się stało.
What a nice maypole. It'd be a shame if something... What? Nothing. Nothing. Really, very nice.
I to właśnie z kolejnych dialogów wywodzących się z pytania o sam słup dowiadujemy się, że mieszkająca tam rodzina bardzo nie pochwala wyboru Lubego przez ich córkę. I tak się jakoś złożyło, że ten Luby akurat stoi na warcie tego słupa. I pewnie możemy po prostu od razu do niego powędrować i spuścić mu łomot, znaczy to on może spuścić go nam, bo w sumie nasza postać jest na tym etapie dość słaba, albo możemy też usnuć intrygę, bo jeżeli porozmawiamy z samą córką, to ta poprosi nas o urządzenie schadzki z kochankiem. Jako że mój Henry to solidny gość i dba o swoich znajomych, bez względu na to, jak długa ta znajomość jest, no to taką schadzkę właśnie urządziłem.
You do that? Of course. All right, we have a deal.
Kiedy moja ofiara, znaczy kolega, zeszła z warty, mogłem zająć się odcinaniem słupa, a właściwie wieńca na jego szczycie. Znaczy, nie tak od razu, bo okazało się, że nie miałem przy sobie siekiery. A przecież nie odłamiemy tego ręcznie. Na szczęście tu pomocni okazali się bandyci, którzy akurat niedaleko obrabiali szlachciców. Dobrze, że wybrali akurat taką broń.
Show what you're made of!
Z wieńcem pod pachą wróciłem do starca Olbrama, który to zadanie mi zlecił, a ten już miał gotowy kolejny pomysł. Przy okazji dowiadujemy się więcej o samym sporze. Mieszkańcy miejscowości spierają się od lat o to, do kogo należy pastwisko nieopodal i w ramach uprzykrzania sobie życia organizują sobie tego typu żarty, żarciki. I to na realizację kolejnego z nich może zgodzić się Heniek. Przynajmniej ja tak zrobiłem. Tym razem naszym zadaniem jest zrobienie idioty z Alshika, syna Proczka, oberżysty Stachowic, który zajmuje się pasaniem owiec. No i tutaj też mamy kilka opcji na podejście do tego zadania. Możemy zrobić to siłą, po prostu podejść do gościa, stłuc go, a następnie przegonić owce do lasu, ale możemy być odrobinę cwańszy, bo jeżeli z samego rana udamy się do karczmy i porozmawiamy z kim trzeba, to dowiadujemy się, że chłopakowi szykowana jest co rano przekąska, którą zjada w godzinach południowych. I tak się składa, że Olbram wręczył nam też ciekawy napitek, który wywołuje, powiedzmy, refleksje żołądkowe. Gdy Alsik znika z pastwiska, możemy przegonić owce do lasu, a także przeprowadzić je przez pranie, które akurat suszy się obok. I tu też ciekawy detal, bo jeżeli przyłapią nas na tym kobiety z okolicy, no to zostaniemy zganieni i stracimy reputację. Ale jeżeli sami się przebiegniemy przez to pranie, to NPC też to skomentują, mówiąc, żebyśmy następnym razem uważali.
It happens. Just watch where you're going next time.
Gdy kolejny żart nam się uda, to możemy w końcu doprowadzić do konfrontacji dwóch stron. I pewnie może to się skończyć bezpośrednim starciem, ale jedną z opcji jest próba polubownego rozwiązania tego sporu. I tutaj kluczem okazują się kroniki Tarachowic, będące spisem wszystkich ważnych wydarzeń z historii tych terenów. Niestety część, która nas interesuje, jest w łacinie, ale miastowy skryba szybko nam pomaga, o ile zapamiętaliście zdanie do przetłumaczenia i wybierzecie je w dialogu. Granice pastwisk wyznacza żelazny gwóźdź, który trzeba znaleźć. I w tym momencie muszę przyznać, że krążyłem po mapie dobrą godzinę, bo jestem skończonym debilem i nie umiem czytać. Dziennik wyraźnie mówi nam, że kroniki zdradzą nam dokładne położenie gwoździa. I rzeczywiście robią to, ale w historii niepowiązanej z zadaniem, to znaczy na początku tych kronik. No, popatrzcie po prostu na mapę. Obszar jest naprawdę spory, ale teraz już wiem, że gwóźdź znajduje się w jednym z drzew. Pomyślicie, no dobra, no to możemy w końcu pogodzić obie strony. No tak, ale dodatkowo możemy wpłynąć na to, kto to pastwisko dostanie, bo pewnie możemy gwóźdź zostawić, przez co pastwisko zostanie przedzielone na pół, porówno, ale równie dobrze gwóźdź ten możemy przenieść i oddać pastwisko w całości jednej rodzinie. Na każdym etapie tego zadania możemy po prostu wsypać Olbrama i tu do głowy przychodzi mi jeszcze jeden detal, bo jeżeli przysłuchamy się samemu oberżyście Proczkowi podczas wykonywania tych zadań, to możemy podsłuchać, jak ten planuje swoje pranki na Olbramie. No jest to po prostu kapitalny detal.
And all the hay? No, no, that's too harsh.
Przypominam jeszcze raz, że to tylko jedno z pobocznych zadań. W innym możemy pobawić się w detektywa, a w jeszcze innym, no nie mogę już wam tego zdradzić, bo niestety nie mogę pokazać wam całej gry na miesiąc przed premierą.
Boy! Thou shalt not steal!
Ale mogę wam za to opowiedzieć odrobinkę o tym, czego akurat w tym zadaniu brakowało, a mowa tu o systemie walki. Muszę przyznać, że nie byłem jego zbyt dużym fanem w Kingdom Come Deliverance 1. Ten już na samym początku gry był odrobinę problematyczny i wymagał niezłej kooperacji ręka-oko, co mogło zniechęcić tych bardziej casualowych graczy. Dla przykładu, żeby obronić dany atak, musieliśmy ustawić nasz miecz w konkretnym miejscu, tak by ten atak przeciwnika zdeflektować. System w dwójce jest prostszy, powiedziałbym, że zestreamlinowany, co widać też po uproszczonej rozecie, ale jest nadal wymagający i co najważniejsze, przyjemny. Cały szkielet walki opiera się na kombosach oraz parowaniu. Nadal wybieramy kierunek, z którego atakujemy i nasze kolejne kombosy musimy planować według tego, z której strony skończy nasza broń po poprzednim ataku lub ripoście. A jeżeli o ripostach mowa, perfekcyjne sparowanie nie kosztuje nas wytrzymałości, więc może to uratować nas w tych naprawdę trudnych potyczkach. No i wystarczy wcisnąć tylko jeden przycisk. Pierwszym kombosem, którego uczymy się w grze, jest atak od góry, prawej i lewej lub na odwrót. I choć wydaje się to proste, to nadal musimy tutaj być perfekcyjni w timingu. Ten system podoba mi się o wiele bardziej niż ten z jedynki, bo jest po prostu łatwiejszy do przetrawienia i trudniej się od niego odbić.
Na każdego przeciwnika jest więc sposób i w większości przypadków będzie nas to kosztować save'a lub dwa. A jeżeli chodzi o save'y, to znów powraca tutaj zbawienny sznaps, którym zapisujemy grę, ale poza automatycznymi zapisami w ważnych dla historii momentach, czy też w łóżku, to możemy grę zapisać w dowolnym momencie, po prostu wychodząc, co jak dla mnie jest dobrym kompromisem, bo czasami po prostu musimy skończyć grę, a sznapsa w ekwipunku możemy nie mieć.
Come on then. I'll get you!
Hmm? Don't hit him! Fucking bastard! What the? Why are you lying here?
Who's lying here? Hey, what's wrong? Hey, wake up!
Kingdom Come Deliverance 2 trafi na półki sklepowe już 4 lutego, a dzień wcześniej, czyli 3 lutego, na kanale GRApedia ukaże się pełna recenzja, więc no, sugeruję zostawić suba, bo no, całkiem sporo dywagacji na ten temat będzie. Dzięki!